Klawiatura Razer Ornata Chroma zadebiutowała na rynku w roku 2017 jako klawiatura hybrydowa, która miała przyciski mecha membranowe Razera, łącząc w nich miękki dotyk membranowych gumowych kopułek z wyrazistym kliknięciem mechanicznych przycisków, aby zapewnić płynne naciskanie każdego przycisku. Sam osobiście ją kupiłem pod koniec roku 2018, jak widać w szczególności po podkładce na nadgarstki, używałem jej do tej pory. Poza tym klawiatura działa i nie ma z nią żadnych problemów i z racji tego, że jest to klawiatura hybryda, to ma swoich zwolenników, jak i przeciwników, podobnie jak jest z Ornatą Chroma V2, która na rynku pojawiła się w połowie ubiegłego roku i początkowa cena detaliczna wynosiła 450 zł. I bądźmy szczerzy, ale za te pieniądze lepiej jest dołożyć do klawiatury w całości mechanicznej. Minęło jednak trochę czasu i coraz częściej można znaleźć tę klawiaturę na promocjach w cenach około 300-350 zł, co wydaje się już sensowną kwotą. Pod warunkiem, że nie mieliśmy wcześniej oryginalnego modelu, tak jak ja. I pierwsze, co nam się rzuci na pudełku, to brak charakterystycznego okienka, dzięki któremu mogliśmy sobie poklikać w klawisze. No przynajmniej Ornata V1 miała takie okienko. Poza tym mamy informację o zastosowaniu mecha membranowej hybrydowej technologii Razera. Następnie mamy wielofunkcyjne koło regulacji, a także przyciski multimedialne oraz ergonomiczną podkładkę ze skóry pluszowej. Z tyłu pudełka znajdziemy informację, że przyciski hybrydowe Razera łączą szybkie, klikalne sprężenie zwrotne mechanicznego przełącznika ze znanym miękkim dotykiem tradycyjnej klawiatury, gdzie każde naciśnięcie klawisza jest tak satysfakcjonujące, jak i precyzyjne. Oczywiście mamy też informację, że możemy odblokować więcej wraz z oprogramowaniem Synapse 3, tworzenie makro, przypisywanie klawiszy do różnych funkcji, tworzenie profili, podświetlenia itd. Następnie też mamy informację, że mamy kanały, dzięki którym możemy poprowadzić kabel od klawiatury. Mamy po raz kolejny wspomniane przełączniki od Razera, mechamembranowe. Następnie mamy informację o wielofunkcyjnym kółku, a także klawiszach multimedialnych. Oczywiście też mamy informację o podświetleniu Razer Chroma RGB, w pełni programowalne przyciski, no i miękka ergonomiczna podkładka ze skóry pluszowej. Wow. Tak, i po polsku mamy informację hybrydową, mechaniczna, membranowa technologia Razer, wielofunkcyjne pokrętło cyfrowe i klawisze multimedialne, a także miękka, ergonomiczna podpórka pod nadgarstki. Tak, i tutaj jeszcze mamy informację o wymiarach, a także wadze bez podkładki, a także z podkładką. No i informacje o tym, co znajdziemy w środku, klawiatura, podkładka, a także informacje o produkcie. Tak, i tutaj po raz kolejny mamy wspomniane wszystkie rzeczy, które były mówione wcześniej i mamy 2 lata gwarancji. Wow, okej.
I oczywiście na samym początku mamy naszą klawiaturę. Ok. Tu mamy podkładkę. Mam nadzieję, że po 2 latach będzie w lepszym stanie niż moja obecna. A tu jeszcze mamy informację od Razera, list gratulacyjny zapewne. Ciekawe, czy jakaś jest naklejka Razera. O wow, so yeah. Razer, Razer Chroma RGB, for gamers, by gamers i Razer. Wow. Okej, tak prezentuje się w pełnej okazałości klawiatura Razer Ornata Chroma V2. Podkładka osobiście muszę powiedzieć, że jest o wiele miększa w porównaniu do V1. No ale najważniejsza zmiana pomiędzy V1 a V2 to te klawisze multimedialne tutaj w prawym górnym rogu, a także pokrętło. To kółko poza funkcją regulacji głośności daje nam też możliwość szybkiego wyciszenia wszystkich dźwięków w naszym systemie i kiedy je naciśniemy, to wokół będzie świeciło się na czerwono, co da nam sygnał, że mamy wyciszone dźwięki. Nice. I dodatkowo też jak będziemy regulować głośność przy użyciu tego pokrętła, będzie zmieniał się kolor podświetlenia. I w V1 tutaj mieliśmy wszystkie kontrolki od numlocka, caps locka, scrolla i tak dalej. Teraz zostały przesunięte tutaj, po prostu w ten rząd klawiszy. Kabel oczywiście w oplocie 2 metry długości, do tego zielona końcówka. Oczywiście tu mamy kanały do poprowadzenia kabli, lewo, środek, prawo. O, w przypadku V1 po prostu tutaj z boku wychodziło i to było o wiele lepsze rozwiązanie. No i oczywiście mamy podpórki pod klawiaturę. Mamy dwie, 6 stopni, a także 9 stopni. Ale prawda jest taka, że jeśli mamy V1, to na dobrą sprawę nie ma po co wymieniać na V2, no chyba że potrzebujemy klawiszy multimedialnych albo po prostu chcemy kupić nową klawiaturę. I jedyne co zostało, to szybka prezentacja podstawowych profili podświetlenia w oprogramowaniu Razer Synapse 3.
Oczywiście dzięki temu oprogramowaniu możemy tworzyć swoje własne profile i własne preferencje, jeśli chodzi o podświetlenie tej klawiatury. Tak więc to był unboxing klawiatury Razer Ornata Chroma V2. Jeśli podobał się Tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału.